Hej, witajcie wszyscy. Już zombie słyszę. O Boże. Dobra. Okej. Okej, guys. Dobra. Teraz pewnie myślicie. Dobra, zaraz powiem. O kurna. Naprawdę wybaczcie, że to zrobię, ale... Naprawdę wybaczcie, ale bym dednął z nim. Sorry. Tak. Bardzo. Tak. Nowa modyfikacja. Minionsy. Uwaga, uwaga. <laughs>
The gods are pleased with your sacrifice.
Tłumaczyłem to i to znaczy, to chyba podobno znaczy dziękuję, dziękuję, czy tam dziękujemy ci za poświęcenie. Mniej więcej tak. Dobra. Kolejne, słuchamy. No znowu się ryje.
The gods are pleased with your sacrifice.
Dziękujemy ci za poświęcenie. Pewnie się zastanawiacie, co teraz robię. Kopię, żeby moje minionsy tutaj mogły robić. Jakbyście nie wiedzieli, to macie pod M, ale czasami jeszcze wam wyskakuje minimapa, więc ja sobie ustawiłem to pod F6. Jakbyście nie wiedzieli, klikacie to i menu K, czyli menu mapy. Exit menu. O, uwaga, ostatnie. Tyryryt, tyryt. Home run! Tyryryt, tyryt.
The gods are pleased with your sacrifice.
Uwaga, uwaga! Lecimy. A! A! Ja jak to słyszałem, nie?
The gods have rewarded your offering.
Uuu.
The gods have rewarded your offering.
<laughs> Never mind. Chwilka. Poczekajcie chwilkę. <clears throat> Dobra. Jakoś to skombinowałem. Ja musiałem się cofnąć w Minecrafcie i jeszcze raz coś wziąć. Musiałem bez zapisu włączyć Minecrafta. Trochę paczka się ładowała. Ale już jestem. Tricky Potato. Teraz jakie to ma wymiary? Dobra, nie. Never mind. Boże, dobra. Głód tracę wtedy. Dobra. Jakbyście nie widzieli, tak mi popętam. <laughs> To jest to, słyszycie? Patrzcie to. Jaka zwała! <laughs> Ja nie mogę. Posłuchajcie tego tylko. Jaka zwała, patrzcie. <laughs> Ja z tego nie mogę.
Never mind. Ej, nie mam nadzieję, że wszystko mi głód nie marnuje. Jak widzicie, na których modyfikacjach się jeszcze nie zna, więc pomóżcie czasami, spoko. Myślę, że za głośno, czy za cicho. Gnomy, macie przestać. No, ależ dziękuję. Ej, no nie naprawdę. Coś mi się ze światem zrąbało. Czy wy widzieliście kiedyś koper? Albo chociażby tin? Mówić, co wy z mi zrobiłyście? Chyba nic. Dobra, ej, no ale tutaj coś jest nie tak. Malaga, tiki, taki i kasztanki to nie jest. Ale ktoś widział tę reklamę w ogóle. Malaga, tiki, taki i kasztanki. Zesrać się można nawet do szklanki. Ale był rym. Malaga, tiki, taki i kasztanki. Można się zesrać nawet do szklanki. Yo! Ej, coś takiego. Malaga, tiki, taki i kasztanki. Można się zesrać nawet do szklanki. Yo! Zwała. Ale ja nie chcę znowu świata nowego robić. Nie, że kiedyś już robiłem, ale nie chcę jeszcze raz. Bo kiedyś tam. No w ogóle inny survivalu, ale... Sunia... Nie wiem, czy to ma sens, to co mówię. Chyba będę musiał odjąć. Sami wiecie. Kochanego Industrial Crafta. Tak, tak, tak. Też żałuję jak. O Boże, przyciąłem się. Ale no żałuję, ale będę musiał go naprawdę odjąć.
Chyba ja coś zepsułem. Bo raczej nie wy. Wiem, że za dużo zrobiłem, ja tak chciałem. No dobra. Cóż mogę rzec? Chyba muszę nową paczkę zrobić. No niestety. Ale dobra. Chyba. Coś sądzę, że na tym odcinku będę cicho, bo trochę dzisiaj mówiłem. Ale brzydko. Już ładniej. <laughs> Chwilka, sprawdzę coś. Albo i nie, nie chce mi się. <laughs> Hehehe. Dobra, ale się uśmiałem. Tak, będą nowe mody. Ta sama seria, inne mody. W tym odcinku... No nie, na tyle to nie może być. Minionsy. Na razie mi żadnego auta nie przyniosły. Tam na pewno coś na mnie czeka. Ja już to czuję. Skąd ja mam w ogóle nić? Dobra, craft guide na pewno zostawiam. Pod G, jakby się nie pamięć. Jakby się zapomnieli. O Boże, ale mi coś tak wzięło, tak. Zwała. Tan, tan, tan. A chciałem w przyszłości sobie to zrobić. Dobra, paczka będzie 162. Nie 151, tylko 162. Dobra, to w tym odcinku by było na tyle. <laughs> Ej, patrzcie to! Patrzcie to! Zmarnowałem na niego kilof. Widzieliście to? Głupi zombiak. Ja się z wami żegnam. Dzięki. Cześć. I na razie, ziomeczki. Nie zapomnijcie o... O Boże. Lagi. Nie zapomnijcie o tym.